Dzień dobry, dzień dobry, witaj na kanale Wiejskiej Inspiracji w filmie poświęconym ogrodowi Wiejskich Inspiracji, który już od dawna był zapowiadany, że wreszcie go pokażemy. No i wreszcie pokazujemy. Oprowadzę Was teraz po ogrodzie, pokażę Wam wszystko po kolei, co tutaj udało nam się wyhodować, uprawiać, wysadzić, zasadzić, posadzić, przesadzić i w ogóle. Do dzieła. Cały nasz ogród znajduje się na planie prostokąta, a w środku mamy zrobione koło z grządek podwyższonych. Zawsze wieczorem, tuż przed zachodem słońca, mamy Magic Hour, czyli godzina z najpiękniejszym światłem. Nie sądzę, żeśmy mieli aż godzinę, więc będziemy się streszczać, żeby tutaj wszystko Wam pokazać. Nie wszystkie rośliny będę pamiętał, ale będę starał się tutaj Was oprowadzić. To jest skrzynia numer 1. I mamy tutaj aksamitkę dookoła wysadzoną, która miała być ochronnie dla wszystkich warzyw i owoców. No i chyba spełnia swoje rolę, ponieważ szkodników tu nie widzieliśmy żadnych. A tutaj mamy, co mamy? Pomidorki. Miał być żółty olbrzym, ale chyba nie wyszło. <laughs> Tu mamy Guido, który dopiero nam dorasta i jest piękny. Trochę nagietków. Sałata, która jest teraz przeze mnie przytrzymywana na nasiona. Bardzo mała ilość pietruszki, ale coś tam wyszło. Za to pięknie obrodził szpinak. To jest naprawdę piękny szpinak. Przynajmniej mi się podoba. Tu mamy pomidorki Black Cherry. Będzie je widać lepiej z drugiej strony, zaraz chwilę pokażę. I ten drobny pomidorek to maskotka.
Tu mamy trochę kalarep, papryka habanero, jakiś selerek. Przejdźmy jeszcze, zobaczymy tego pomidora. O, tu będzie fajnie widać. To są właśnie pomidorki Black Cherry. Dobra. A tu mamy naszą dwójeczkę. To dwójeczka to są cukinie przede wszystkim. Cukinia żółta. O, tam widzimy. Małe rosną. Tam zielona. Ten wielki krzak to brukselka. Tutaj jest rodzynek brazylijski, ale coś z nim nie tak. Nie wiem, dlaczego nie zakwitł w tym roku. I nie wiem, czy jeszcze zakwitnie. Mieliśmy też sporo ogórków, które już powoli nam przysychają. I w tej samej skrzyni również zasadziliśmy dynię. I to był chyba błąd, ponieważ tutaj dynia i cukinia przyćmiły dosłownie wszystko, więc... A ta wielka dynia to wszystko z jednego krzaka. To jest dynia muskat. O, tu widzimy małą wersję. Ale pokażę Wam później też większe. O, tutaj troszkę większa jest. Ale to też jeszcze żaden rekord. Są większe. Przy tej skrzyni dwójce troszeczkę przegięliśmy z ilością roślin i dlatego jest tu tak ciasno. Już na pewno w skrzyniach nie będziemy sadzić dyni, tylko różne inne warzywka, ale zdecydowanie nie dynia. Dobra, idziemy dalej. Skrzynia trójka. Tu było dużo buraka naciowego i teraz już na nasiona jest przygotowywany, więc sobie rośnie spokojnie. Mamy aksamitkę grubszą, czyli popularne byczki. Tutaj już burak ćwikłowy. Zobaczmy, czy ma tam... O, pewnie, że ma. No i nie wiem, czy coś zobaczycie. Zobaczycie? Albo... O, tutaj widać wielkiego buraka. Pięknie. Znowu brukselka. Są pomidory. Tu jest koralik. Też z drugiej strony obejrzymy. Tutaj niestety nie wiem, jaki pomidor jest, ale coś jest. No i cały czas brukselka. Tutaj piękne pomidory. Trochę znowu buraka bulwiastego. A tam mamy pomarańczową aksamitkę. Pięknie wyrosła. Bo ten chyba kolor jest najpopularniejszy ze wszystkich. A tam mamy pomarańczową wersję. No i ta drobniutka, żółciutka oczywiście u nas. Dobra, idziemy dalej. W tej skrzyni mamy, co my mamy? Mamy ogórecznik. Mamy niedawno zasadzoną fasolkę, więc będzie dopiero rosła. Tam piękne kalarepy. I te kalarepy są naprawdę mega wielkie i piękne.
Trochę nam rośnie pietruszki naciowej. I tutaj mamy też selera naciowego. Plus jakieś kwiatki, lwia paszcza. Chyba tak to się nazywa. I znowu ogórecznik. Ta skrzynia jest luźniejsza, miała być na truskawki. Truskawki się tutaj nie przyjęły, więc wyksmitowały. Zaraz Wam pokażę gdzie. I już pomiędzy skrzyniami właśnie powoli zaczynamy sadzić trawkę, wysiewać. I tutaj nam trawka już wzrosła, była pierwsza sadzona. Już można po takim dywanie iść. A tutaj trawka się dopiero ukorzenia. Dobra, lecimy dalej. Kapucha, kalafiory, jarmuż, rzodkiewka, która już też idzie w kwitnienie, więc będzie na nasiona. Mamy też brokuła. Zaraz zobaczymy, czy nam się uda zajrzeć. O, uda nam się tutaj. Jest brokuł. No i to, co tutaj go oplata, to jak się łatwo domyśleć, jest arbuz. A najprościej arbuza zobaczyć od tej strony. O! Piękny kawałek arbuza tutaj rośnie. I kolejna skrzynia. Cukinia. Cukinia zielona. I tutaj muszę Wam pokazać okaz, który tutaj rośnie, bo jest naprawdę piękny. I ten okaz, o, tutaj olbrzymia. W porównaniu do mojej dłoni ta będzie na nasiona. Arbuz, pomidory. Ta skrzynia została już troszeczkę przeze mnie przebrana, jeśli chodzi o pomidory. Zostały pozwiązane, opalikowane nawet bardzo wysoko, bo tutaj drobne koraliki bardzo wysoko i pięknie rosną. No i tutaj mamy rukolę, która bardzo dużo puściła strączków, które będziemy mieli na nasiona, więc tutaj rukoli nie zabraknie. Jednak własne nasiona to własne nasiona, tak samo z czerwoną sałatą. Proszę bardzo. Następna skrzynia to same dyniowate. Mamy dynię Hokkaido, mamy muskat, mamy piżmową, mamy kabaczka. O, tutaj kabaczek wystaje, zobaczcie, zobaczcie. Tam go widać, widać.
Kabaczek. Mamy tutaj bakłażany, mamy tutaj patisony i żółta cukinia chyba też jest, o ile pamiętam, tak jest. Można do niej zajrzeć tam gdzieś sobie rosną. O, trzeba będzie zebrać nawet, bo niektóre są już tam całkiem spore. No i dynia nam się rozpanoszyła tutaj. Rozpanoszyła tak, że normalnie tej skrzyni już prawie nie widać. Przypominam, że skrzynie wyglądały mniej więcej tak. A tutaj to właściwie już skrzyni żadnej nie widać. Za to dynki Hokkaido są ogromne i tu mamy większy muskat. Też fajny. O, tutaj mały muskat. A tu przy dyniach rośnie nam jagoda goi, czyli kolcowój chiński. O, jeszcze pszczółki przy nim latają. Gdzieś tu była taki duży muskat. O, proszę bardzo. O, pikny, wielki, olbrzymi. Idziemy do ostatniej skrzyni. To jest skrzynia, którą nazywamy pieszczotliwie ósemeczką. I tutaj rośnie nam czarnuszka, która już ma, jak to się nazywa? Oj. No, makówki, tak? <laughs> Nie, no nie makówki. No ale wiadomo, tam są nasionka, więc czarnuszkę będziemy zbierać niedługo. Mamy papryczkę, która nam tu ładnie dojrzewa. Mamy pomidorki, mamy, proszę bardzo, brokuła. Dużo kopru, fasolka jakaś rośnie, marchewkę, którą nam trochę opanowały swego czasu mszyce. I stąd też troszeczkę przywiędła, ale powoli się rośnie. Powoli się odbija. Sałata lodowa już też idzie nam w nasiona. Tutaj będę musiał podwiązać pomidory, bo troszeczkę za bardzo mi tutaj już leżą. O i kolejne dynie Hokkaido, które proszę całą ścieżkę zajmują i już tutaj nie ma nawet jak przejść. Ale wygląda ten goszcz pięknie, to trzeba przyznać. No i na środku mamy nasz zielnik. A w zielniku, oj, nie wiem, czy z pamięci wszystko Wam powiem. Na pewno mamy pietruszkę, na pewno mamy miętę, tutaj mamy bazylię, która kwitnie i też będziemy zbierać nasiona. Różne rodzaje mięty. Mięty mamy dużo rodzajów. Tu jest słoneczniczek.
Szczypiorek czosnkowy. Tu już przejrzała nam kolendra, ale tam kwitnie świeża, nagietek. Kolejna bazylia wyhodowana z nasion. Tymianek, sałata, mięta, cynie. Tutaj prawdopodobnie melisa wyrosła dosyć niedawno. Tam znowu tymianek, majeranek, rumianek. Trochę nie zdążyłem zebrać kwiatów. Bazylia będę musiał zbierać. To chyba jest melisa, ale nie jestem pewien. Czy to na pewno melisa, czy nie mięta jakaś? Muszę to posprawdzać. Tutaj mamy trawę cytrynową, nasturcję. To chyba był też tymianek. Tam jest tymianek i oregano. Tu mamy dużo bazylii i piękny jarmuż. Jarmuż. Tutaj będzie kwitł zaraz krwawnik, rabarbar, rozmaryn, majeranek, lubczyk, chrzan oczywiście. No jest tego trochę. I doszliśmy do miejsca, gdzie pokonanie dyni stanowi już wyzwanie, więc nie będę tutaj im deptał po liściach. Jest ok. Wyjdźmy na zewnątrz skrzyni. Jak już spacer, to spacer w całości, po kolei. Tu dookoła sobie rosną jagody kamczackie. Tam posadziliśmy jabłonie i pomiędzy nimi ten szlaczek to jest... O, cień mi włazi. Mój. <laughs> Zabieram swój cień. Ten szlaczek to truskawki, które wczoraj Agata zasadziła. Stwierdziliśmy, że coś bardziej nietypowego będzie. Więc pomiędzy drzewami taki szlaczek powstał. A tu dzisiaj sadzone przeze mnie wilki pomidorów, które albo kwitły, albo już owocują, więc mam nadzieję, że jeszcze się z gruntu załapie na pomidory z nich. Może się uda. Jak się nie uda, to trudno. 10 razy tyle wilków mam przygotowane do doniczek, więc będziemy mieli na jesieni i w zimę z doniczek. A tutaj mamy pomidorowy sad. I tutaj mamy bawole serce. To wszystko to jest bawole serce. Nie mam pojęcia, jak ten pomidor smakuje, bo nie pamiętam jego smaku. Wiem, że są wielbiciele i są przeciwnicy tego pomidora. Podobno trudny w uprawie. Podobno tylko po zerwaniu się nadaje, nie poleży za długo. Nie wiem, sprawdzimy. Na razie, jeśli chodzi o uprawę, to bardzo ładnie krzaki nam rosną. Niektóre gdzieś tam, o, owocują sobie, coś tam widać. O.
Są jakieś owoce. O, tutaj większy. Także jak na razie idzie ok. Papryczka chili, którą będę musiał zerwać. Bardzo ostra jest u nas. No i tu mamy różne różniste pomidory. Od takich fajnych maleństw poprzez pomidorki bardzo drobniusieńkie, koktajlowe, za to gęsto rosnące, po żółciutkie gruszkowe, które smakują jak galaretka w cukrze, są takie mięsiste i słodziutkie, aż po naprawdę pomidory, które są ogromne. To jest na przykład Hektor. Tutaj mamy Dyno, czyli ten polny popularny. Jest tego. No i idziemy dalej, pozwiedzamy. Tutaj mamy jeżynę. Znowu jagoda kamczacka. Mamy aronię. Jedna z aronii jest 4 albo 5, ale tylko jednej się udało owocować. Oczywiście mieliśmy tutaj kilka aronii jeszcze, które były na terenie, więc aronii będzie trochę na sok. Tu znowu jeżynka. No i tu mamy malinojeżynę. Mamy maliny, które już nie będą owocować w tym roku. To jest wczesna malina. To te żółciutkie, które były na zdjęciach i na poprzednich filmach. Ale pokażę Wam późną malinę, co z niej wyrosło. A tutaj mamy amarantus, czyli inaczej szarłat, z którego będzie bardzo zdrowa, dobra mąka. Pięknie rośnie. Podobnie pięknie jak rosną nam ziemniaczki, których mamy tutaj dość sporo. Za nimi tam fasolka. Fasolka ma się gorzej, nie wiem dlaczego troszkę nam przysycha. Czy towarzystwo ziemniaków nie odpowiada? Nie sądzę, bo podobno fasola lubi z ziemniakami i lubi ze słonecznikami, dlatego przydziela nam ziemniaki, które za słonecznikami nie przepadają, podobnie jak słoneczniki za ziemniakami, ale też są piękne. Może jeszcze uda mi się z rana je sfilmować, bo teraz mamy pod słońce, bo jest za chwilę zachód, więc wiadomo. Jedziemy dalej. Tu są melony. I nie pamiętam, czy to będzie kantalupa, czy galia. Nie pamiętam. Muszę to sprawdzić. Czy owocują? Oczywiście, że owocują. Proszę bardzo.
Proszę. Dwa. Tu kolejne dwa. Proszę. Są. Tu kolejny krzak melonów. Tu kolejny krzak melonów i nawet widać, proszę bardzo. I to jest największy krzak melonów. I tutaj już widać już prążkowanie. A tu mamy arbuzy. Żeby nie było, są całkiem spore. Ja mam dużą rękę, przypominam. Myślę, że to będzie ze 3 kg arbuz. Krzak ma wybitny. Wszystko, co się rozciąga, to jest arbuz. I powiem Wam, że największa sztuka to jest ten. Myślę, że jakieś 6-7 kg. Ale jeszcze go nie zrywamy. Jak to jest z tymi arbuzami? Jak pusty dźwięk, to jeszcze nie dojrzałe, nie? Jak taki już... No ten miał bardziej pusty. Teraz już nie ma takiego pustego. Tu kolejny. Tu kolejny wielki. Ogórki już nam trochę przysychają od łodyg głównych. Niestety. Ale za to te dalsze jeszcze mają się w miarę. Chociaż nie wiem, czy z tych ogórków jeszcze coś będzie. Raz, że sucho. Dwa, że już chyba powoli się kończą. Za to dynia piżmowa ma się znakomicie. Po drodze minęliśmy borówkę, którą przez Agatą, ta największa to jest borówka, którą hodowaliśmy w doniczce przez ostatnie 2 lata. I taka się rozrosła. Tu są malutkie sadzonki tegoroczne, niektóre wyższe, wszystkie owocowały. Podobnie jak porzeczki. Jest kilka krzaczków. I tu mamy malinę, którą dostałem od sąsiada. I to jest malina późna, odmiana po lesie. I ta będzie sobie ładnie owocowała jeszcze do listopada. O, takie owocki są. Te owocki są kapitalne, pyszne, duże. Jest super. I pokażę Wam jeszcze nowość u nas zupełną. To jest malina ponętna. Czyli niektórzy nazywają to malino-truskawka. Akurat tutaj nie ma żadnych owocków. W ogóle tu owocków. O, tutaj będą. Tu się robią dopiero owocki. O.
A zaraz znajdziemy taki krzak, który kwitnie. Idziemy sobie. Tutaj mamy ten kolcowój, czyli jagodę goi. Mój tata gdzieś dorwał orzecha, stwierdził, że zasadzi. Zasadził. Proszę bardzo, wyrósł. Widać, że chyba będzie włoski. A tu mamy tą malinę ponętną, tylko że coś ją tutaj obżarło. Ale coś tam widać. Czemu ponętna, nie wiem. Ale czemu malina truskawka, podejrzewam, że właśnie z powodu koloru. Tu jeszcze kilka krzaczków jej rośnie u nas. No i ten kawałek pola został niedawno opielony. Jeszcze perzu się muszę pozbyć i będzie czekało na nasadzenia drzewek na jesieni, krzewów owocowych. A kto wie, może drugi szlaczek z truskawek się puści.
To tyle, jeśli chodzi o widoki z ogrodu wiejskich inspiracji. Mam nadzieję, że bawiliście się dobrze, oglądając nasze warzywka, które tutaj udało nam się uprawiać bez żadnej chemii, bez sztucznych nawozów. Po prostu sama ekologia. Samo zdrowie w przyszłości. Kto chętny spróbować tak samo uprawiać? Bo jak widać, rośnie. Rośnie i ma się znakomicie. Polecam wszystkim. Jeśli film z naszego ogrodu Wam się spodobał, dajcie jakąś łapkę w górę, zasubskrybujcie nasz kanał, jeżeli do tej pory jeszcze tego nie robiliście, ponieważ wiele ciekawych filmów jeszcze nas czeka. Oczywiście będą też filmy z naszą dziunią, na którą wszyscy tak czekają. <laughs> Nie zapomnimy nagrać. Trzymajcie się, pozdrawiamy serdecznie, pa! Całusów 102, 103 sam doleci.